Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj witam was najprawdopodobniej w ostatnim materiale informacyjnym w tym roku, w którym będzie o nadchodzących rozszerzeniach mapowych, o Nordic Horizons, o Missouri, wspomnienie o kolejnych filmikach on the road, ale przy okazji na koniec jeszcze parę informacji na temat kanału. Natomiast przechodząc do pierwszego postu, jest on z 29 grudnia i dotyczy pewnego miasta z północnych terenów, które za jakiś czas będziemy zwiedzać. Miasto to jest o tyle ciekawe, że szukając odpowiedniej wymowy natrafiłem na kilka różnych, więc po prostu wybierzcie sobie, jaką tam chcecie, bo sam natrafiłem na wersję Skellefteå, Skellefteå, Skellefteå. Zwał jak zwał, zresztą jest w tytule, to jest najważniejsze. Nad nim dzisiaj się skupimy, a tutaj jeszcze ciekawostka, pewnie możecie kojarzyć te tereny, które tutaj się pojawiają. One były pokazane na ostatnim specjalnym świątecznym streamie SCS Software, ale dzisiaj zostały pokazane w zdecydowanie lepszej jakości i co nieco też ciekawostek dowiemy się na temat tego miasta. Także przejdźmy teraz do zawartości postu. To miasto znajduje się w niedaleko północno-wschodniego wybrzeża Szwecji i jest jednym z najważniejszych punktów Laplandii szwedzkiej. Miasto zamieszkuje ponad 36 tysięcy osób. Jego przydomek to Złote Miasto, nawiązując do bogatej historii przemysłowej i górniczej, zwłaszcza tej związanej z wydobyciem złota. Jak zawsze w przypadku miast, które budujemy dla ekspansji map, w tym mieście znajdziecie wiele charakterystycznych budynków inspirowanych ich rzeczywistymi odpowiednikami. Wśród nich są m.in. liczne biurowce, ogromny parking ozdobiony logo miasta, unikalny hotel zbudowany w całości z drewna oraz symbole alchemiczne reprezentujące różne materiały, wyeksponowane wzdłuż dużego pasażu w strefie przemysłowej. Oczywiście znajdziecie tu również wiele możliwości pracy w lokalnych gałęziach przemysłu. Wspomnieliśmy o bogatej historii przemysłowej miasta, dlatego nie mogliśmy pominąć lokalnej huty stali. Oprócz tego kierowcy ciężarówek będą mogli odbierać ładunki w takich miejscach jak logistyczny magazyn, sklep z materiałami budowlanymi, magazyn ciężkiego sprzętu, a nawet w zupełnie nowym, jeszcze niezapowiedzianym miejscu, ale nie chcemy zdradzać wszystkich niespodzianek już teraz. I z najważniejszych kwestii z tego postu to tyle. Na pewno końcówka brzmi dosyć ciekawie i pewnie zaskoczą tutaj czymś, ale możliwe, że dopiero za jakiś czas, pewnie w jakimś specjalnym poście zobaczymy na Nordic Horizons. Trzeba jeszcze trochę poczekać, jeszcze tu mają sporo rzeczy do zrobienia, a przed nami kolejne miesiące oczekiwania na ten dodatek i obserwacji tego, co tu udostępniają, o czym informują, no i tak dalej. Bliżej nam za to do Missouri i tutaj w sumie też jest pewna ciekawostka i bardzo fajne miejsce, do którego będzie na pewno warto udać się w tym stanie, a mianowicie chodzi o podziemne magazyny. Tak, te magazyny również pokazano na ostatnim świątecznym streamie, ale również pokazano je na świątecznym streamie w 2023 roku. Także trochę na nie, jak i w sumie na Missouri już czekamy, no ale jednak warto teraz się przyjrzeć w zdecydowanie lepszej jakości Co tutaj dokładnie jest szykowane? Mamy też dokładne opisy i co tutaj takiego się szykuje na terenach Missouri. Osobiście powiem już po wcześniejszej lekturze, że no, tak jak już w sumie wspominałem, będzie warto odwiedzić te miejsca, bo wyglądają bardzo ciekawie. Natomiast jak SCS Software je opisuje, co można się dowiedzieć z postu? W trakcie swojej podróży po tej ekspansji mapy natkniecie się na 4 podziemne magazyny, wszystkie inspirowane ich rzeczywistymi odpowiednikami. Największy z nich znajduje się w Kansas City i jest to faktycznie największy podziemny kompleks biznesowy na świecie. Wydobycie wapnia rozpoczęło się tutaj w latach 40. XX wieku metodą filarowo-komorową. Proces ten pozostawił sieć tuneli oddzielonych masywnymi filarami wapiennymi. Z czasem te przestrzenie przekształciły się w serię pomieszczeń, kopuł, hal, korytarzy i kolumn. Dziś miejsce to służy jako idealny magazyn wykorzystywany przez setki firm do przechowywania szerokiej gamy produktów dzięki stabilnej temperaturze i wilgotności przez cały rok. Kolejny obiekt znajduje się w Springfield, również w dawnej kopalni wapienia. Chociaż jest o połowę mniejszy od tego w Kansas City, nadal zajmuje imponujące ponad 3 miliony stóp kwadratowych, czyli niemal 300 tysięcy metrów kwadratowych. Obiekt jest bardzo aktywny, obsługując ponad 600 ciężarówek dziennie i posiada nawet połączenie kolejowe. Podobnych rozmiarów jest inny podziemny magazyn zlokalizowany na południowym zachodzie Missouri, niedaleko miasta Joplin. Jest on głównie wykorzystywany do przechowywania żywności, więc mimo że temperatura w magazynie jest dość niska, dodatkowo jest on chłodzony przy użyciu jednostek chłodniczych na powierzchni. Jeśli udacie się na południe od St. Louis, znajdziecie najmniejszy z tych magazynów, ale nie dajcie się zwieść. Ten obiekt wciąż jest całkiem duży, ponieważ znajduje się w starej kopalni wapienia, gdzie również będziecie mogli dostarczać wiele różnych ładunków. I z teorii z postu to tyle. Jeśli chodzi jeszcze o kwestię tego, jak to się wszystko prezentuje, czy to na screenach, czy na materiale od SCS-u, to widać, że te obiekty faktycznie będą dosyć duże, będą bardzo ciekawe do zwiedzenia. W ogóle na mapach tutaj są pewne podzielone strefy, co też widzimy na GPS-ie, oznaczone to jest różnymi kolorami, co też na pewno jest bardzo ciekawym pomysłem. No i tak jak już była tutaj mowa, na pewno warto będzie odwiedzić te miejsca w Missouri, a może będzie to takie szczególne miejsce, dla którego w ogóle będzie warto zaopatrzyć się w Missouri. Zobaczymy, bo to jest oczywiście najbliższy stan, na który czekamy. Premiera nie powinna być jakoś szczególnie daleko, natomiast jeśli chodzi o ten post, to tyle. I jeszcze na koniec wspomnienie o dwóch materiałach SCS on the Road. Jedna jest wyprawy na pewną imprezę związaną z ciężarówkami, druga to obchód wokół Iveco S-Way. Linki do nich znajdziecie w opisie, jeśli kogoś to interesuje. Natomiast jeszcze tak krótko informacyjnie na temat kanału. Grudzień był obfity i trochę się działo, dlatego w styczniu pozwolę sobie pójść na urlop, jeśli nie będzie nic ciekawego się działo lub też nie będę czuł inspiracji robienia specjalnych filmów, to prawdopodobnie nie będzie filmów lub będzie ich bardzo mało. A tak na poważnie to zbliża się za niedługo sesja i inne egzaminy, więc muszę się na tym skupić, więc powtórka z zeszłego roku się szykuje. Jeśli będzie wam się nudziło, to na moim kanale jest ponad 1000 filmów, także możecie w razie W zrobić sobie z nich jakiś maraton czy coś w tym stylu, a poza tym w grach macie teraz sporo nowości, więc możecie sobie wykorzystać je, jak chociażby te ostatnio dodane ciężarówki, no i jeszcze trwa Winterland, prawda? Ale spokojnie, jeśli coś wydarzy się dużego, że trzeba poinformować o tym, a znajdę trochę czasu, to postaram się was o tym poinformować. Natomiast jeśli chodzi o ten cały materiał, to tyle. No więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera, Discorda, na mój drugi kanał. Dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.